Jak działa?
Chargeback, chargeback.
Jest to obciążenie zwrotne, w wyniku którego następuje zwrot pieniędzy z konta sprzedawcy towaru i usług na konto posiadacza karty, który kartą płacił za towar czy usługę. Bank wydawca zajmuje się wtedy w imieniu klienta odzyskaniem zapłaconej kwoty. Bank wydawca zajmuje się wtedy w imieniu klienta odzyskaniem zapłaconej kwoty. Procedurze
Chargeback.
podlegają wszystkie transakcje kartowe dokonywane za pośrednictwem organizacji płatniczych Visa i MasterCard, czyli wypłaty gotówki w bankomatach i oddziałach banku oraz wszystkie zakupy, zarówno w zwykłych sklepach, jak i transakcje na odległość, internetowe i zamówienia telefoniczne. Nie podlegają jej przelewy i transfery z kart. Posiadacz karty może składać reklamację w takich sytuacjach jak brak wypłaty gotówki z bankomatu, podwójne obciążenie rachunku, niepoprawna kwota transakcji, nieprzetworzony zwrot środków, zbyt późne obciążenie rachunku, zapłata za niedostarczony towar lub usługę, sfałszowana karta czy fałszywe internetowe posłużenie się danymi z karty. Wydawca sprawdza pod względem formalnym reklamację, nadaje jej kod
Chargeback.
i przekazuje dokumenty do organizacji płatniczej, np. Visa, MasterCard. Organizacja płatnicza weryfikuje reklamację i przekazuje ją do agenta rozliczeniowego, wyjaśnia Joanna Krawczyk-Golba z Nordea Bank. Bank nie wypłaca od razu pieniędzy klientowi. Agent rozliczeniowy przelewa kwotę reklamowanej transakcji na konto wydawcy karty, blokuje środki pieniężne do czasu, aż otrzyma dokumenty, które pozwolą na potwierdzenie dokonanej transakcji oraz przyczynę nieprawidłowości. Z kolei sprzedawca ma kilka dni na udowodnienie, że wykonał usługę i zablokowanie.
Chargeback.
W przypadku, gdy sprzedawca lub usługodawca nie będą w stanie udowodnić, że dostarczyli towar lub zrealizowali usługę, reklamacja kończy się uznaniem roszczenia, mówi Ewa Szerszeń z ING Bank. Po dostarczeniu dokumentów do agenta rozliczeniowego i uznaniu reklamacji następuje odblokowanie środków pieniężnych i zawiadomienie organizacji płatniczej, która przekazuje reklamację wydawcy karty. Pieniądze trafiają na rachunek posiadacza karty. Ze zwrotem pieniędzy nie ma problemu.
Jak działa chargeback? Karta MasterCard wydana przez bank Millennium SA. Szanowna Pani, to do żony. W odpowiedzi na Pani reklamację dotyczącą zwrotu kosztów zakupu biletu lotniczego w kwocie 693 PLN zrealizowanego na rzecz firmy OLT Express Spółka z o.o. uprzejmie informujemy, że przedstawiona sytuacja została dokładnie przeanalizowana przez bank. Prosimy o samodzielne skontaktowanie się przez Panią z firmą OLT Express Spółka z o.o. w celu zwrotu wpłaty za niezrealizowaną usługę. Prosimy o samodzielne skontaktowanie się przez Panią z firmą OLT Express Spółka z o.o. w celu zwrotu wpłaty za niezrealizowaną usługę. Nadmieniamy, że aktualne informacje dostępne są na stronie www.oltexpress.com lub pod numerem telefonu 48 58 735 55 55. Ponadto firma OLT Express Spółka z o.o. deklaruje zwrot kosztów zakupu biletów. Niemniej jednak, gdyby firma OLT Express Spółka z o.o. nie dokonała zwrotu kosztów zakupu, przysługuje Pani roszczenie w ramach odpowiedzialności kontraktowej na podstawie artykułu 471 Kodeksu Cywilnego, które można kierować również do następcy prawnego firmy OLT Express Spółka z o.o. Dodatkowo informujemy, że w przypadku ogłoszenia upadłości firmy OLT Express Spółka z o.o. wierzyciel osobisty upadłego, klient, który chce uczestniczyć w postępowaniu upadłościowym, jeżeli niezbędne jest ustalenie jego wierzytelności, powinien w terminie oznaczonym w postanowieniu o ogłoszeniu upadłości zgłosić sędziemu komisarzowi swoją wierzytelność. Postanowienia o ogłoszeniu upadłości publikowane są na łamach Monitora Sądowego i Gospodarczego. W przypadku braku zwrotu kosztów zakupu biletu wyżej wymienionymi sposobami prosimy o kontakt z bankiem, abyśmy mogli ponownie rozpatrzyć Pani reklamację. W celu kontynuacji sprawy przez bank prosimy o dostarczenie następujących dokumentów. Potwierdzenie złożenia reklamacji OLT Express Spółka z o.o. wraz z informacją o wyniku jej rozpatrzenia.
Kopii zgłoszenia wierzytelności do sędziego komisarza oraz orzeczenia potwierdzającego zakończenie postępowania upadłościowego. Mam nadzieję, że powyższe wyjaśnienia będą pomocne w zrozumieniu stanowiska banku. Z wyrazami szacunku, Agnieszka Łukaszewska, Wydział Reklamacji, pełnomocnik.
We should have ended there.